Mężczyzna, jeśli naprawdę jest mężczyzną, nigdy nie wybaczy zdrady ani nie zaakceptuje życia z niewierną kobietą. Zdradę można zaakceptować lub nie. Jeśli mężczyzna zaakceptował zdradę, nie oznacza to, że ją wybaczył. Niemożliwe jest wybaczenie zdrady, zawsze będzie ona obecna w naszym życiu. Przejść do zdrady oznacza uświadomić sobie, że jeśli wyjdzie ona na jaw, liczyć na przebaczenie nie będzie trzeba. Powody oszukiwania są drugorzędne. Wymówki typu nie kochał, nie zaspokajał, nie widział mnie jako kobiety tutaj nie przejdą. Niezadowolona z życia z mężem, rozwód. Ale większość kobiet chce pozostać w związku małżeńskim i nadal łapać motyle na boku. Kobieta, która zdradza męża, jest w stanie ciągłego zakochania, które błędnie bierze za miłość. Posiadanie dzieci, długie małżeństwo nie ma dla niej znaczenia, zwłaszcza jeśli kochanek jest młodszy. Moja matka zostawiła mojego ojca i mnie, gdy miałem nieco ponad 2 lata. Ojciec nigdy nie ożenił się ponownie i oddał mi całą swoją miłość. Jego siostra, ciocia Olga, pomagała mnie wychowywać. Każdego roku latem odwiedzałem jej daczę i bawiłem się z jej dziećmi, Niną i Wadikiem. Kiedy miałem 17 lat, mój ojciec nagle zmarł. Zostałem sam. Po ukończeniu szkoły wstąpiłem do szkoły artyleryjskiej. Zaczęło się codzienne życie kadetów. Nie wiedziałem, gdzie jest moja matka i co robi i, szczerze mówiąc, niewiele mnie to obchodziło. Wiedziałem, że jej nie ma i być nie może. Nie żywiłem do niej żadnych uczuć, a w domu nie było jej zdjęcia. Po ukończeniu szkoły służyłem przez jakiś czas w wojsku, a następnie zostałem wysłany jako instruktor do jednego z krajów. Moim zadaniem było szkolenie ich żołnierzy w zakresie artylerii. Byłem instruktorem w baterii moździerzy i miałem ze sobą tłumacza, ponieważ nie znałem lokalnego języka. Tak minęło 1,5 roku. Pewnego dnia, wracając z ćwiczeń, złamałem główną zasadę nie pić wody z lokalnych źródeł. Ale było gorąco i nie mogłem się powstrzymać. W rezultacie zachorowałem na zapalenie wątroby i zostałem odesłany do domu na leczenie. Byłem w szpitalu przez około 2 miesiące, choroba była bardzo lepka. W szpitalu poznałem ładną pielęgniarkę Werę i mieliśmy romans. Nie byłem zbyt wyrafinowany w komunikacji z dziewczynami i wierzyłem, że świat przyszedł do Wery. Zanim zostałem wypisany ze szpitala, pobraliśmy się. Zostałem wysłany do służby w krajach bałtyckich, a Wera pojechała ze mną. Wkrótce urodził nam się syn Tomasz. Chciałem mieć więcej dzieci, ale Wera kategorycznie się temu sprzeciwiała, mówiąc, że jest jeszcze młoda i chce żyć dla siebie. To był pierwszy dzwonek alarmowy, ale wtedy nie zwracałem na to uwagi. Służba się przeciągała, zaczęły się długie podróże służbowe do gorących miejsc. Coraz mniej czasu spędzałem z rodziną. W wojsku nikogo nie interesują twoje problemy, najważniejsza jest służba. 2 dni wolnego, jeden latem i jeden zimą, i reszta służby. Bardzo tęskniłem za synem i żoną. Kiedy byłem w domu, starałem się spędzać jak najwięcej czasu z rodziną, ale w pewnym momencie zacząłem zauważać, że moja uwaga skupia się na Werce. Miałem wrażenie, że nie jest ze mnie zadowolona, a mój syn jakoś zaczął się ode mnie oddalać. Pewnego dnia zostałem wysłany w podróż służbową za granicę. Myślałem, że na miesiąc, ale okazało się, że na prawie pół roku. W tym czasie kilkakrotnie bezskutecznie próbowałem dodzwonić się do krewnych, pisałem listy.
Wera odpowiedziała mi tylko raz. List był pełen rutynowych, oklepanych zwrotów i miałem wrażenie, że napisała go bardziej z obowiązku niż z miłości. Nigdy nie otrzymałem od niej kolejnego listu. Wszystko kiedyś się kończy i moja podróż służbowa dobiegła końca. Przyjechałem do swojej jednostki, oddałem akta w kwaterze głównej i wróciłem do domu. Powrót to za słabe słowo, leciałem jak na skrzydłach. Wery nie było w domu. Tomasz bawił się na podwórku pod opieką sąsiadki. Kiedy mnie zobaczyła, zawstydziła się i powiedziała, że Wera poszła do sklepu i poprosiła ją o opiekę nad Tomaszem. Wyglądało na to, że nie mówiła mi prawdy. Dobra, wziąłem syna za rękę i poszliśmy do domu. Po drodze Tomasz coś mówił, opowiadał, jak chodził do świetlicy, jakich miał tam kolegów i że jak mama była zajęta, to tata go odbierał ze świetlicy. Jaki tata? Zatrzymałam się mimowolnie. Tata Kostia. Kocha mnie i obiecał, że da mi duży czerwony samochód. Tomasz spojrzał na mnie i nagle zapytał. Wujku, jak długo u nas zostaniesz? Nie jestem wujkiem, jestem twoim tatą, zaschło mi w gardle. Nie, moim tatą jest Kostia. Mama mówi, że on i ja wkrótce wyjedziemy daleko, Tomasz uśmiechnął się radośnie. Chodzi o to, że kiedy przyjedziesz, mój tata opuści dom. Zostaniesz z nami, ale nie na długo, bo tęsknię za tatą. Ze zdziwieniem stwierdziłam, że panuję nad sytuacją. Wydawałoby się, że powinnam zapomnieć o wszystkim i rzucić się na Werę, by zażądać od niej wyjaśnień. Ale moje serce biło tylko trochę szybciej niż zwykle. Wróciliśmy do domu. Dałam Tomaszowi prezenty, które przywiozłam i poszłam do łazienki. Przez szum wody usłyszałam trzask drzwi wejściowych. Wera musiała wejść. Nie spieszyłem się. Nie spieszyłem się z wycieraniem ręcznikiem, który wyjąłem z torby. W pewnym momencie poczułem obrzydzenie do dotykania jakichkolwiek rzeczy w tym mieszkaniu. Ubrałem się i wyszedłem. Wera była w kuchni. Witaj w domu! Wykrzyknęła, udając radość. Teraz cię nakarmię. Odsunąłem się. Nie, Wera, usiądź i porozmawiajmy. Chłód wewnątrz mnie rozprzestrzeniał się, zagłuszając wściekłość, która wybuchła. Miałam wrażenie, że widzę siebie z zewnątrz, że to dzieje się komuś innemu, a nie mnie. Wera musiała coś wyczuć i powoli opuściła się na stołek. Jak długo jesteś w kontakcie z papą Kostią? I kiedy wyjeżdżasz daleko, daleko stąd? Moja twarz zmieniła się w maskę. Wera nigdy nie widziała mnie w takim stanie. Nagle cofnęła się, opuściła głowę, starając się na mnie nie patrzeć. Skąd ty wszystko wiesz? Wyszeptała. To nie ma znaczenia. Jak długo jesteście zakochani? Prawie rok, powiedziała bardzo cicho. Nie wiem, jak to się stało. Chciałam go zostawić, ale to było silniejsze ode mnie. Sprawił, że poczułam się jak kobieta, kochana kobieta. Nigdy nie macie w domu, krzyknęła. Przestań, Wera, już wstałam. Jesteś dorosła i dokonałaś wyboru. Sama złożę pozew o rozwód. Będę przyjeżdżać do Egora tak często, jak to możliwe. Pamiętaj, że to mieszkanie jest służbowe. Znajdź sobie własne miejsce. Zarzuciłem torbę na ramię, zdjąłem czapkę z wieszaka i ruszyłem do drzwi wejściowych. Nawet nie zapytasz, kim on jest? Wera zaszlochała. Wzruszyłem ramionami, cicho otworzyłem drzwi i wyszedłem.
Żadnych emocji, tylko chłód w środku. Los bawi się naszym życiem. Najpierw zostawiła mnie matka, teraz zdradziła żona. Nawet syna nastawiła przeciwko mnie. Ale nic, poradzę sobie, radziłem sobie już wcześniej. Wkrótce zostałem przeniesiony do nowego miejsca służby. Zaaklimatyzowałem się w nowym miejscu i już snułem plany, jak szybko zabiorę syna do siebie, gdy otrzymałem list od Werii. Był suchy, nie trać na nas więcej czasu i pieniędzy. Mam nowe życie. To wszystko. Ponownie przeczytałem list i ostrożnie włożyłem go do koperty. Jak dziwne jest życie, najcenniejsze rzeczy można zabrać w jednej chwili. Minęło 5 lat. Życie stało się lepsze. Wyszłam za mąż po raz drugi. Urodził się syn, a 2 lata później córka. Pewnego lata, odpoczywając w domku, otrzymałem telegram. Na początku nie mogłem uwierzyć własnym oczom, bardzo chory. Przepraszam. Chcę zobaczyć syna. Moja matka. Moją matkę. Ona żyje. Wróciłem do miasta, dostałem pracę w hotelu i zostawiając rodzinę w daczy, pojechałem pod wskazany adres. Spotkanie z matką nie pozostawiło śladu w mojej duszy. Zdałem sobie sprawę, że była obca. Opowiadała o swoim ciężkim życiu, o tym, jak chciała mnie znaleźć, ale los na to nie pozwolił. Teraz odnalazł ją rak. Nie było mi jej żal, ale nie mogłam zostawić jej na pastwę losu. Moja matka zmarła 2 miesiące później. Nigdy więcej nie widziałem Werii i nic o niej nie wiedziałem. Wiem, że Tomasz poszedł do szkoły wojskowej i jestem z tego dumny. Chcę natychmiast przeprosić za wszelkie błędy w tekście lub dubbingu. Dopiero się uczę, a język tego kanału nie jest moim ojczystym. Dubbing jest wykonywany przy pomocy sztucznej inteligencji. Proszę o wskazanie błędów, abym mógł je naprawić i poprawić jakość treści. Będzie mi również miło, jeśli podzielisz się swoimi przemyśleniami na ten temat. Wasze wsparcie w komentarzach bardzo motywuje mnie do dalszego poszukiwania nowych interesujących historii. Dziękuję za zrozumienie i udział. Subskrybuj kanał i umieść dzwonek, aby nie przegapić nowych historii.